Możecie zastanawiać się, dlaczego ten film pojawił się tak późno, kiedy już wszyscy nagrali swoje filmy o OnePlusie 7 Pro. No bo utopiliśmy go, po prostu go utopiliśmy. Ten wodoszczelny smartfon umarł po 15 sekundach w wodzie. Więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak do tego doszło, no to zapraszam do oglądania. Od kilku dni wszyscy na polskim YouTubie chwalą OnePlusa 7 Pro, że on taki szybki, taki fajny, dobrze wykonany i w ogóle. A ja uważam, że to oczywiście bardzo dobry smartfon, ale w tym filmie chciałbym Wam powiedzieć, dlaczego się na niego nie przesiądę. Żeby jednak nie było, że będę tutaj tylko jechał ten telefon, to zaczniemy od zalet, a tych jest sporo. Przede wszystkim OnePlus 7 Pro to jest telefon naprawdę, ale to naprawdę ładny. Spójrzcie tutaj na te plecki, które mają taki piękny niebieski kolor. To jest, nie wiem, czy to jest nawet gradient, jak to nazwać, to jest po prostu ładne, sami widzicie. Smartfon równie ładnie prezentuje się także z przodu i ponownie, zobaczcie sami. Mamy tutaj naprawdę minimalne ramki boczne. Żeby było tego więcej, mamy minimalną ramkę na górze i nie mamy też praktycznie podbródka. Ten jest bardzo mały, więc naprawdę wow, to robi wrażenie, to jest naprawdę fajne. Ale wrażenie robi nie tylko wygląd tego smartfona, ale też sam ekran, bo on jest fenomenalny. To jest naprawdę najlepszy ekran w smartfonie, jaki kiedykolwiek widziałem i to jest nie tylko zasługa rozdzielczości 3120 na 1440. To jest zasługa nie tylko tego, że to jest ekran OLEDowy. To jest zasługa także tego, że mamy tutaj częstotliwość odświeżania 90 Hz i to zmienia naprawdę wszystko. No i właśnie ta częstotliwość odświeżania jest kluczowa, bo ona sprawia, że mamy te 90 klatek na sekundę, a nie 60 i ten smartfon wydaje się, że on naprawdę zapieprza, że on śmiga, że on naprawdę działa najszybciej na świecie. I ja wiem, że to jest kwestia ekranu, ale to po prostu wygląda. I ja tutaj mógłbym oczywiście, jak niektórzy, pokazać Wam smartfon 60 Hz, 90 Hz i zacząć to przesuwać, żebyście to mogli zobaczyć, ale byście tego nie zobaczyli, ponieważ większość z Was będzie to oglądać na ekranach 60 Hz. A jeżeli już macie lepsze ekrany, to i tak wiecie, o co chodzi. Więc generalnie pokazywanie, porównywanie tego nie ma sensu. Muszę się przyznać, że początkowo, kiedy widziałem specyfikację tego smartfonu, to byłem przerażony, no bo to jest smartfon bardzo duży, zresztą nawet teraz widzicie, że on jest większy ode mnie, choć część z Was powie, że to tylko kwestia perspektywy. Ale ten smartfon nie jest tak duży, jak podejrzewałem, bo mamy tutaj ekran 6,7 cala. Ja tutaj mam Huawei P30 Pro, który ma 6,4 cala.
Różnica jest, praktycznie jej nie ma. I tutaj warto wrócić do tego zagospodarowania przestrzeni, bo się okazało, że tutaj można umieścić naprawdę duży ekran i to bez jakiejkolwiek szkody dla ergonomii. Chociaż i tak trzeba przyznać, że to nie jest smartfon dla ludzi, którzy lubią małe urządzenia. Z zalet tego telefonu należy wymienić też czytnik linii papilarnych, który jest umieszczony w ekranie. I zazwyczaj te czytniki linii papilarnych w ekranie, czy to w Huawei, czy w Samsungu, czy w innych smartfonach, działają no średnio. A w OnePlusie 7 Pro działa bardzo, ale to bardzo szybko, działa błyskawicznie. W mojej ocenie jest to najlepszy czytnik linii papilarnych dostępny na rynku. No i do tego dochodzi wydajność, bo OnePlusy zawsze pokazywały, że da się zrobić bardzo szybki smartfon w rozsądnej cenie. I o tej rozsądnej cenie jeszcze porozmawiamy, ale to jest smartfon naprawdę szybki. Moim zdaniem to jest najszybszy smartfon z Androidem na rynku. Snapdragon 855 jest. Do 12 GB RAMu jest. 256 GB pamięci i to tej szybkiej UFS 3.0 jest. Ten telefon śmiga, działa. On po prostu jest piekielnie szybki i to czuć, między innymi dzięki temu ekranowi 90 Hz. Warto docenić także to, że OnePlus 7 Pro jest wodoszczelny, mimo że tego nie ma w specyfikacji, bo on nie spełnia certyfikatu IP68. A dlaczego? Bo certyfikat kosztuje i Chińczycy uznali, że po co płacić za certyfikat, to nie ma sensu. Zwłaszcza że jeżeli i tak się Wam ten smartfon rozszczelni, tak jak każdy, i wrzucicie go do wody i ta woda wleci do środka, to producent uzna, że to jest Wasza wina, więc uznano, że po co? I w sumie słusznie. Ale wszyscy na całym świecie mówią, że OnePlus 7 Pro jest faktycznie wodoszczelny, tylko nie ma tego certyfikatu, więc możemy to łatwo sprawdzić. Dobra, wyciągnęliśmy ten smartfon. Działa? Działa. Zanim przejdziemy do wad, to mam taką funkcję, która nie wiem, czy jest dobra, czy jest zła, jest taka pośrodku. Chodzi mi o aparat, bo aparat jest naprawdę niezły. Mamy tutaj co prawda ten sam sensor, te same matryce co w Xiaomi Mi 9, ale ten aparat po prostu robi ładniejsze zdjęcia w dzień. Ale to przecież nie jest Xiaomi Mi 9, to jest smartfon przynajmniej o 1000 zł droższy, więc bardziej powinien konkurować z Samsungiem Galaxy S10, z Huawei'em P30 Pro. No i tutaj już te porównanie nie jest takie dobre, bo ile OnePlus 7 Pro robi naprawdę ładne zdjęcia w dzień, to w nocy radzi sobie dużo gorzej, a jednak ładne zdjęcia w nocy to coś, czego wymagałbym od smartfona, który kosztuje ponad 3000 zł. Poza tym mamy aparat przedni, rozwiązanie eleganckie, ładne, działa trochę podobnie jak w Oppo Reno, ale nic dziwnego, bo jak wcześniej już mówiłem, Oppo i OnePlus należą do jednej wielkiej rodziny. Teraz jednak przejdźmy do prawdziwych wad, bo niektórym ten aparat może jednak pasować. Dla niektórych może być za słaby, ale generalnie on nie jest zły. A prawdziwe wady OnePlusa 7 Pro to m.in. ekran, o którym wspominaliśmy, że jest taki cudowny, ładny i w ogóle, tylko on ma problem. Ten problem się nazywa Ghost Touch, czyli ten ekran dotyka się sam, jakby to głupio nie brzmiało. I to wygląda jak drobnostka, ale mogę Wam przedstawić tutaj pewien scenariusz tego, jak to się dzieje, z którym się spotkaliśmy. No właśnie, między innymi możemy pisać wiadomość SMS na Messengerze gdziekolwiek i nagle ekran uznaje, że go gdzieś dotknęliśmy, mimo że go nie dotknęliśmy, klawiatura się chowa, aplikacja się cofa do poprzedniego ekranu i musimy zaraz pisać całą wiadomość od nowa. I kto wie, czy za chwilę ten problem się nie powtórzy. I to jest naprawdę bardzo irytujące. To jest taka drobnostka, która potrafi zepsuć może nie dzień, ale kwadrans już tak. Ja tak bardzo chwaliłem ten ekran, ale pojawia się pewien problem, bo on nie ma always on display. To znaczy on niby ma, tylko że on nie jest always, bo się nie świeci cały czas, nawet na małej jasności. Po prostu, żeby skorzystać z tej funkcji, trzeba dotknąć ekranu albo podnieść smartfon. I jak dla mnie to absolutnie nie jest always on display, bo nie mogę sobie siedzieć przy biurku i zerknąć na smartfon, żeby zobaczyć, która jest godzina. Nie mogę spać i się wybudzić na chwilę i zerknąć po prostu na smartfon, żeby zobaczyć, jaka jest godzina. Muszę wejść z nim w interakcję. W OnePlusie 7 Pro nie podoba mi się też akumulator. To znaczy on nie jest taki tragiczny. Gdyby ten akumulator był dziewczyną, to bym go określił jako sympatyczny. Czyli jest ok, ale nie wiązałbym się z nim na dłużej. Więc mamy tutaj 4000 mAh i to zazwyczaj wystarcza na naprawdę wiele, czyli na taki kompletny cały dzień pracy. Ale tutaj mamy bardzo duży ekran, prawie 6,7 cala. Ten ekran jest jasny, ten ekran ma wysoką rozdzielczość, ten ekran ma wysoką częstotliwość odświeżania i z połączonych mocy tych cech powstaje krótki czas pracy bez ładowania. Poza tym OnePlus trochę ładuje też nie tylko smartfon, ale też swoich użytkowników, tych najbardziej wymagających. No bo czemu tutaj nie ma bezprzewodowego ładowania? Mamy 2019 rok, nawet Lumia 920 w 2012 miała to bezprzewodowe ładowanie, więc OnePlus 7 Pro też powinien je mieć, prawda? Nie ma.
No dobra, i co mam myśleć właśnie o tym smartfonie? Generalnie to jest bardzo fajny smartfon, którego i tak bym nie kupił, bo to niby flagowiec, wyceniony jak flagowiec, a nie mamy tutaj ładowania bezprzewodowego, nie mamy tutaj wyjścia słuchawkowego, o którym OnePlus mówił, że musi być, bo to przecież jest dla zwykłych ludzi takie fajne rozwiązanie. Poza tym tutaj aparaty, chociaż są dobre, to są gorsze niż w najlepszych Samsungach, iPhone'ach oraz Huawei'ach. Więc generalnie fajny telefon, przede wszystkim dla fanów wydajności, ale mam wrażenie, że OnePlus idzie trochę w tę stronę, którą nie powinien, że zamiast iść przede wszystkim w najlepszy stosunek ceny do jakości, to pcha się w tę jakość i chce rzucić rękawice najdroższym markom i to nie jest spoko. Zwłaszcza że widać tutaj pewne mankamenty, na przykład to, że ten telefon po zanurzeniu w wodzie na 15 sekund przestał działać. I ja wiem, że ten smartfon nie ma certyfikatu IP68, tylko OnePlus wszystkim partnerom biznesowym mówi na lewo i prawo, no nie mamy tego certyfikatu, bo nie jesteśmy głupi, nie będziemy przecież kupować, skoro ten telefon i tak jest szczelny i można go sobie w wodzie trzymać. No więc bardzo ciekawe, co się stanie, jeżeli ktoś będzie miał taką sytuację jak my, bo wszyscy blogerzy, youtuberzy, testerzy mówią, że no to jest smartfon wodoszczelny, nie martwcie się tym w ogóle nic. A później ktoś włoży do wody i się okaże, że nie działa i sprzedawca powie, nie no, pan jest głupi, bo pan włożył telefon bez certyfikatu wodoodporności do wody i czego pan się spodziewał. Więc generalnie i polecam, i nie polecam. Jeżeli to jest wada tylko tego egzemplarza, to trochę polecam ten telefon, chociaż sam bym go nie kupił. Ale jeżeli się okaże, że więcej OnePlusów 7 Pro ma ten problem, jeżeli więcej osób powie, że po prostu przypadkowo utopiło ten smartfon, bez wrzucania go na siłę do wody, bez naruszania jego obudowy, po prostu wkładając go do wody spokojnie, tak jak my, no to się okaże niestety, że to jest bubel. Więc to ma potencjał na fajny smartfon, ale ja bym z jego kupnem poczekał kilka tygodni i poczekał, jak wielu osobom uda się go utopić.